Szanowni Państwo, mówicie w ten sposób, że my chcemy mieć narzędzia, żeby karać. Tylko problem polega na tym, że żeby... Ja też bym bardzo wiele rzeczy chciał. Tylko problem polega na tym, że trzeba mieć do tego podstawę prawną. I problem polega na tym, że na przykład w stosunku do Polski czy do Węgier toczą się postępowania w ramach artykułu siódmego. Tylko nie potraficie państwo przekonać do tego większości i nie potraficie nawet przejść do y, drugiego etapu w tym głosowaniu. W związku z tym, w ramach tej procedury, w związku z tym wymyśliliście sobie, że obejdziecie tą procedurę i teraz w rozporządzeniu piszecie, że podstawą procedury nie będzie artykuł siódmy, tylko trzysta dwudziesty drugi, który mówi o kontroli księgowej i finansowej. A jednocześnie w rozporządzeniu rozszerzacie to e, o coś znacznie więcej niż księgowość czy kontrola finansowa. Mało tego, wytknęli wam to wasi prawnicy. Prawnicy Rady pokazali, nie można tak robić. Jeżeli chcecie procedować, to proszę bardzo, ale tylko w ramach artykułu siódmego. Dokładnie to samo zrobił Europejski Trybunał Obrachunkowy, który powiedział, że jeżeli chcecie, to nie w ramach tej procedury, tylko w ramach artykułu siódmego. Orzeczenie z, czy stanowisko jeden przez dwa tysiące osiemnaście. Czyli jednym słowem, chcecie bronić prawa, a sami to prawo łamiecie. Dodatkowo chcę, chcę zapytać pana komisarza, bo w raporcie Komisji Europejskiej dotyczącej właśnie łamania praworządności czytamy, że łamaniem praworządności w Polsce jest, cytuję, Rzecznik Praw Obywatelskich zmaga się z krytyką ze strony większości politycznej. Dlatego ja chcę zapytać pana komisarza, czy jest w traktacie gdzieś zapis mówiący o tym, że nie można krytykować urzędnika publicznego? A w związku z tym ja chciałem zapytać, że skoro nie można krytykować urzędnika w Polsce, to czy może pana komisarza można krytykować? Bo jeżeli nie można krytykować pana komisarza w ramach procedury związanej z praworządnością, to proszę o tym wspomnieć, to może ja nie będę krytykował, bo wtedy połączycie może nasze budżety posłów z praworządnością i nam wtedy będziecie obcinali środki. Zobaczcie, do jakiego absurdu doszliśmy tutaj w tej Izbie. Wy coś chcecie i natychmiast trzeba znaleźć do tego, nieważne czy jest podstawa prawna, my tego chcemy i to natychmiast ma być. Nie tak się proceduje.
Mister Jaki, please.
Albo praworządność, albo brak praworządności. Dziękuję.
Mister Jaki.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie komisarzu, ja widzę, że pan liczy na to, że nikt nie weźmie tych wszystkich sprawozdań i tego nie przeczyta. A proszę bardzo, pierwszy przykład z rzędu. Czytamy w tym raporcie. Sposób powoływania sędziów w Hiszpanii. Piszecie państwo. Przez Radę Sądownictwa, wybierana przez parlament, przez większość kwalifikowaną trzech piątych głosów i to jest dobre. Potem czytamy raport dotyczący Polski. Sposób powoływania sędziów przez Radę Sądownictwa, wybierana przez parlament, przez większość trzech piątych głosów i to jest złe i upolitycznione. Znaczy ja chciałem zapytać pana komisarza, czy dla Polski i dla Hiszpanii są jakieś inne traktaty. Ale to jest i tak jeszcze nic w stosunku do tego, bo w Polsce i w Hiszpanii to jeszcze sędziowie mają decydujący wpływ. Natomiast w Niemczech decydują już tylko politycy o tym, kto będzie sędzią i, i tutaj piszecie, że to jest stabilny system, a nie upolityczniony.
Ja powiem więcej. Krytykujecie państwo, czytamy raport w Polsce, krytykujecie, że biuro antykorupcyjne jest zależne od władzy wykonawczej i to jest źle. A teraz czytamy raport dotyczący Niemiec. I, i cytuję. Za zapobieganie korupcji w Niemczech odpowiada między innymi Federalne Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, Federalny Minister Sprawiedliwości, Federalny Urząd Policji, czyli również władza wykonawcza, tak jak w Polsce. I to jest dobrze, a tam jest źle. No to przepraszam bardzo, to panie komisarzu, czy pan byłby uprzejmy powiedzieć, czy to jest tak, że są jakieś tajne traktaty, które my tutaj nie znamy, czy może nie czytacie tego, co nam tutaj wysyłacie do, do komisji? I ja naprawdę chciałbym, bo padło pytanie, ja jestem, że ktoś z państwa jest ciekawy, co będzie za rok. Ja wiem, co będzie za rok. Za rok będzie dokładnie to samo. To znaczy dokładnie tak samo będziecie pokazywali, że w Polsce jest źle, a wszędzie indziej jest tak samo, mimo że w Polsce nie ma żadnego rozwiązania, którego by nie było w innym państwie. Dziękuję bardzo.